Dzień dobry! Zanim ktokolwiek zapyta, nie mam akcesoriów Moschino i tak naprawdę nie wiem, czy będę je mieć. No cóż, przedmioty w grze tak bardzo mi się nie podobają, zwłaszcza te z kasa, a jedynym plusem jest chyba tam ulepszone fotografowanie. Ale wydaje mi się, że gdyby się złożyło, że byłyby na przecenie te akcesoria, to może bym się pokusiła. W sumie to ja tak chyba mam z każdymi akcesoriami, bo jednak za wiele nie wnoszą do rozgrywki, nie oszukujmy się. Chociaż jak się tak pomyśli, to w praniu były całkiem zabawne i ciekawe ubranka, no ale nieważne, nie ma moskitów, okej? Nie ma. Jeżeli zaś chodzi o pakiet z magią, to wydaje mi się, że tutaj już na dobre osiemdziesiąt parę procent będzie zakup. Mam tylko nadzieję, że wiedźmy, czarodzieje i cała reszta, którą tam wsadzą, o ile coś wsadzą jeszcze dodatkowo, będzie tak samo rozbudowana jak z wampirami, bo no wampiry są super w czwórce, nie oszukujmy się, ale wampiry są naprawdę dobrze zrobione w czwórce. Wiecie co, tak zwróciłam uwagę, że Alesia i Amelia, kurde, znowu wysyp imion na A, ja nie wierzę po prostu. Alesia, Amelia, Aszka, fuck my life. No, never mind, przytyły. A co ty tak ten talerz odłożyłaś, ba... No Jezus Maria. Dobra, whatever. Przytyły, tak? I no Amelia raczej po ciąży, a Alesia to nawet w sumie nie wiem czemu. Wcześniej się jogowała, teraz ostatnio zapomniała, to może każemy im trochę o siebie zadbać. Felek w końcu zacznie pisać jakieś książki na stare lata, tak jak było planowane, a Ignac coś wydaje mi się postruga do niszczycielskiej, Emil chyba pójdzie na giga aktorskiego, no a...
Ravarani Banu, Jandolzerau, Rislek Kumba, Vardu Zinsa Banu, Shabi Buli Galan, Fenica Finabe, Hispala Grania,
A małą będziemy rozwijać pod różnymi względami. Na szczęście jest, wiecie, niezależna, więc chyba powinno gładko pójść, dosyć przynajmniej. Także taki odcinek z planem, ale bez planu, bo w sumie większość aktywności będzie taka standardowa.
Anduma Ganera, Fenica Sep.
Zobaczymy, co wyjdzie z tego wszystkiego. Dobra, tę te koleżankę mamy głodną, bo oczywiście zostawiła ten talerz, który wyciągnęła. Nie wiem, co oni ostatnio z tym mają. Nie wiem, czy to tylko u mnie, czy, czy, czy u wszystkich, ale wyciągają rzeczy z lodówki, po czym nie jedzą ich. Troszeczkę to irytujące, ale no... A ta jakie w ogóle ma potrzeby? Maciora ogarnięta. Ty się budzisz zaraz? O nie, spęcherzowała się. God damn it. Ale ona ma chyba już drugi poziom? Tak. No to nie jest aż tak źle, całą resztę trzeba jakoś przyspieszyć, bo prawie na połówce jest, a z umiejętnościami nie jest na połówce, ale to się tym dzisiaj, wydaje mi się, w miarę zajmiemy. Jedyny fragment odcinka, w którym nie będzie nas w domu dziedziców, to wydaje mi się, że, że robota u Emila, bo wydaje mi się, że wypadałoby ogarnąć mu tą aspirację, ale to wiecie, na chillu, nie? Wrzuciłam sobie moda, który ma niby ograniczać y, to podchodzenie do dzieci, ale tam chyba jest tylko ta opcja oglądaj, a nie sprawdź co u małego dziecka. Zobaczymy. Tak, Emil traci popularność. No kurde, ludzie, co on ma dronem latać cały czas? Jakie to jest bez sensu. Weź no zaktualizuj rzeczy. Może na komputerze jeszcze zaktualizujesz. Ty nie masz tu komputera, of course. Ale dałam y, Feliksowi, żeby pisał, to możesz, te książki w sensie, to możesz sobie trochę tam zaktualizować. Udostępnij zdjęcie, o, uhuhu. No i właściwie widzę tyle. Nie może zapostować niczego ciekawego. Plus jest taki, że jak on traci tę popularność, a nie. Aha! Czyli musiał być wyżej, bo jednak ma dalej tę gwiazdkę. Ej, to może weźmiemy, wykupimy sobie to zauważalność. Idź strugaj. Zrób mebel. Lustro? I guess. Dziewczyny, dziewczyny ćwiczyć. Szybciutko. A ty, kolego, będziesz pisał książki. Zrobisz podręcznik archeologii to przede wszystkim, bo to jest chyba twoje takie życiowe zajęcie. Powodzenia, Felek. <laughs> No nie no, Maciora przytyła. Ej, i to tak ewidentnie, ale jej w ogóle, ale ona ma biodra straszne. Może nie straszne, tylko yy, no szerokie, nie? Nieretoryczne pytania prehistoryczne. <laughs> No, nawet śmiesznie to brzmi. Może tak zostawmy. Zazwyczaj mi się te tytuły losowe nie podobają, ale tutaj mi się podoba. <laughs> Podręcznik archeologii pióra Feliksa Dziedzica. O Boże, Bida? Mateusz Bida? Okej, okay, a czy my możemy ich znaleźć w drzewie? Tego Mateusza Bidę? B, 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 Bidę? Czekajcie, to trzeba by było Alana? Czekajcie, mamy Alana. I tutaj są Bidy. A może to jest od jego brata? O właśnie! To jest od brata Łucji, czyli od Błażeja Bidy. Mhm. Iwo, cute. No, będzie miała Aszka <laughs> rówieśnika w rodzinie. Może ich zakumplujemy, fajnie by było w sumie. Ignacy, ty już jesteś prawie w połowie w ogóle bycia młodym dorosłym? Kiedy to się w ogóle? Jakoś stra- strasznie szybko mi mija to pokolenie. Ja mówiłam, że taka nahypowana jestem na nie i w ogóle, ale ha? Że tak szybko mi ono w ogóle leci, to jest dla mnie trochę straszne. Zwłaszcza, że była przerwa przecież w nagrywkach, no nie? No panie, ty, lel. <laughs> Trzeba mieć sylwetkę na lato. O, ej, fajne to lustro zrobił nawet. Czy ty się uspokajałeś przy toaletce, nie będąc przy toaletce, tylko przy stole do majsterkowania? Dobra, poczta nam przyszła, to chyba coś do Feliksa. Czy jest ktoś, kto nic nie robi? Młoda wstała. Nie, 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 młoda, nie idź nigdzie. Weź se zjedz truskawkę, co się będziesz, co będziesz po schodach zasuwała? Smoczy owoc, proszę bardzo. Słuchaj, dawaj. Yy, Maciora do ciebie przyjdzie. Wow, ale się ścina, co jest? Halo, dzień dobry, tutaj Iwi montażystka. Powiem wam, że to chyba była wina niezaktualizowanych sterowników graficznych, bo później tego samego dnia miałam duży, duży problem z Nvidia GeForce Experience. Były błędy, bla, bla, bla i musiałam wszystko reinstalować, jeżeli chodzi o sterowniki. Także y, wydaje mi się, że teraz już będzie okej. Po prostu grałam i nagrywałam <laughs> przede wszystkim w ogóle na kodekach karty graficznej bez zaktualizowanych sterowników i wydaje mi się, że, że to, to było to. Także tak. Wii, działa. Mam nadzieję, że będzie działało.
No, proszę Państwa, wróciłam. Musiałam wyłączyć grę, bo przecież takie spadki były, że to była jakaś po prostu totalna masakracja. No mam nadzieję, że się to nie powtórzy. Kurczę, no nie, nie wiem, co się stało, że, że aż w ogóle... <laughs> Co? Ignac ma chyba prawie każdy możliwy nastrójnik. Zły, szczęśliwy, yy, spięty, yy, zawstydzony, smutny, brakuje jeszcze oszołomiony i chyba czegoś jeszcze brakuje. Ale zainspirowany, o, i wszystko, i skupiony. <laughs> To weź ją ucz podstawowych potrzeb. Ona musi się trochę pouczyć jeszcze wszystkiego. Teoretycznie Maciora mogłaby ją uczyć, no ale już okej. No jaka wkurzona. Aszenia. Tak po prostu mnie z toku myślenia wyrzuciły te ścinki, że teraz nie wiem, co miałam robić. To Emil tak naprawdę może sobie, nie wiem, poćwiczyć tutaj przy... Mhm. Upieprzone. <laughs> Poćwiczyć tu przy lustrze umiejętności aktorskie chyba, co najwyżej. Ta się może umyć. Jak się poci, widzicie, jak krople z niej spadają. Dobrze, dobrze, tak ma być. Idź się umyj. Maciora mogłaby w sumie też się umyć i może coś zjeść. O, właśnie, niektórym członkom rodziny trochę pozmieniałam ubrania albo coś takiego. Nie, no już schudła. Ona już schudła, Maciora to nie wiem. Nie wszystkie zmieniłam, niektóre zostawiłam takie, jakie były. Do niektórych strojów, na przykład codzienny albo wizytowy, coś po prostu dodałam. Także, także tak. O, idzie po pizzę. Wszyscy jedzą pizzę. No, także mają teraz troszeczkę więcej wariantów do ubioru. A ty wyobraźnię sobie ogarniasz, jak się bawisz? Chyba ogarniasz. No i fajnie. Ale coś szumi, ja was przepraszam mega, ale tutaj niedaleko mnie jest budowa autostrady, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, bo ja to powtarzałam już pewnie kilka razy. Ale niedaleko mnie jest właśnie budowa autostrady i jeżdżą takie ciężkie, ciężkie samochody i jak one przejeżdżają, to jest po prostu makabra. I jeszcze albo jak ubijają tam ziemię tymi swoimi maszyneriami, to po prostu idzie po, po całej miejscowości ten szum, także ja nic na to nie poradzę. Na tyle, ile będę mogła, po prostu usunę ten szum, ale wydaje mi się, że nie będę go mogła się pozbyć całkowicie, także przepraszam. No taki standardowy szum, jakby nie było tych hałasów za oknem, to, to bym do zera yy, zniwelowała, ale w tym wypadku niestety się nie da. Dobra, Felek, słuchaj, ty do roboty. <laughs> O, jeszcze zainspirowany, bo do... O Boże, oglądanie programów kulinarnych idealnie cię po prostu zainspirowało do pisania, proszę ja ciebie, yy, nieretorycznych pytań prehistorycznych. <laughs> To fajnie, że to samo. W... Dobra, możemy sobie dopowiedzieć, że w sumie wsiąkło w dywan, nie? <laughs> Jakby tak na głupiego. Kurde, u nich deszczowo jak u mnie, naprawdę. Maciora, słuchaj, jak ty nie masz co robić, to ja cię bardzo proszę... <laughs> Sta w ogóle, co?
Mm, mogłabyś zebrać truskawy i inne jeżyny, co to za jagody dla młodej, bo się jej tam kończą <laughs> zapasy. A to co to jest? A, awokado, o, też bardzo spoko. Ta jaka w ogóle czyścinka. Sprząta. Fajnie, fajnie. Okej, młodej trzeba to teraz przenieść. No, nie jest już tak źle z nią, tak naprawdę. O, pięknie, toaleta. Skorzystaj. No właśnie, Ignacowi dałam w ogóle tą kurtkę z niszczycielami. Niektórzy z was mi pisali, że fajnie by było, żeby dziedzicom zorganizować tutaj jakieś ładne podwórko, tylko problem jest taki, że mam tak naćkane w domu wszystkiego, że wydaje mi się, że parę obiektów więcej i te ścinki miałabym co chwilę. Dlatego na razie z tego zrezygnuję. Może to zrealizuję, jakbym zmieniała sprzęt, co mam nadzieję za niedługo zrobić, bo już po prostu umieram. Mój komputer nie jest tak na dobrą sprawę w tym momencie taki zły, tylko wiecie, no problem jest taki, że no już trochę przeżył swojego i... i już trochę nie ogarnia. Już trochę go, trochę go zjechałam. O nie, nie dała sobie rady, ale dobrze, że zjadła sobie dar od matki natury i już jest zadowolona. Trzeba by było, żeby ktoś z nią pogadał. Może, może mama? Może mama z nią pogada? Chociaż ona jak się bawi klockami, to chyba może gadać, także pochwal, popraw humor, świetnie. O, ucz za pomocą klocków na koniec, super, super. No, Felek za niedługo będzie kończył tę książkę, także fajnie. Wyślemy ją jakiejś komisji, zobaczymy, czy to mu coś da. Ignac, co by cię tutaj pouczyć? Może się pocharyzmuj trochę, ej. Jak ty jesteś taki smooth. <laughs> Albo gitara? Damy ci tę gitarę na górę, stary, brzdąkaj. Brzdunkaj, masz. Wanda? Ojej, ja ją pamiętam. Nie, nie chcemy na twoje przyjęcie urodzinowe, co ty se... Rocio chce przyjść do nas, a niech przyjdzie. Przyszła, biegnie nawet. <laughs> W takim deszczu. Dobra, zaprosimy ją do środka. Rocio, hacking? Aha, ona się ze Zbigniewem i ja pierdykam, serio. Wszystko w rodzinie zostaje, rozumiem. Zaprosisz ją do środka, jak już ona jest w środku. I co, wyjdziecie na zewnątrz? Aha, wyjdziecie tutaj do przedpokoju. Okej. Pogadajcie sobie, bo dawno się nie widzieliście, nie było żadnego spotkania klubowego. Nie, nie idziesz tutaj, siedzisz z małą. Mała w ogóle nie wiem, gdzie idzie, już ją znalazłam. Kiwaj się do muzyki, nie ma takiego bicia. Słuchaj, zjesz sobie radościówkę, wcinaj. Dobra, masz tę książkę chyba w wyposażeniu, co? No właśnie. O ja, można to tak ładnie położyć na półce. <gasps> Jo, susz kopię, dawaj. Ale co tu właśnie było najfajniejsze? Bo jest wyda- sprzedaj, czekajcie, sprzedaj wydawcy. Sprzedaż książki wydawnictwu zapewni średnie tantiemy, wypłacane codziennie, wydaj własnym sumptem. Książka opublikowana własnym sumptem przynosi codziennie niewielką kwotę z tytułu tantiem autorskich, a tutaj Wysłanie egzemplarza książki do przeglądu literackiego zapewni wysokie tantiemy, wypłacane codzienne, codziennie, blablabla. Te interakcje można wykonać tylko raz na tydzień. Dobra, no to wyślij tę książkę. I tak nie wyślesz ich zbyt wiele, bo tydzień to jest siedem dni, a ty tyle jeszcze będziesz plus minus chyba żył. I weźmiesz od razu pocztę, jak tam będziesz. Ta w ogóle flirciarska.
Boy. Oh, it's Shefflet.
Jezus. Ała. <laughs> Moje ucho lewe. Tak się nie robi. Tak się nie robi ludziom dobrej woli.
Rolshpa.
Ale mnie już kusiło, żeby to kliknąć, ej.
Plus. Unya.
Ja ją lubię bardzo ogólnie, tę simkę. Ale no. Weź się zdrzemnij, Feluś. Jakiś w ogóle zmaltretowany biedak. Dobra, a Szania sobie nawet podniosła już te umiejętności. Cieszy mnie to. Prawie wszystko już ma na trójce. Dostał tylko nie rodzina, a była obok niego Amelia. A oni nie mają złej relacji, bodajże. Aha, mają taką se. <laughs> To może, może sobie pogadacie, może weźmiecie sobie, o, czekajcie, coś na szybko, jogurt, po jogurciku sobie weźmiecie i sobie pogadacie, co? Połączeni tą samą potrawą. Proszę bardzo, i sobie pogadacie. Spróbuj się przedstawić. Ona się nie może z nim dogadać, bo to jest gwiazda, no świetnie.
Zisamba.
Beka. Przynajmniej mu trochę towarzystwo wskoczy. Młoda co robi? Młoda się, młoda się klockuje. A jej ojciec może by coś zjadł? Ona też by może coś zjadła. <laughs> No kurde, spadło wam trochę... Relacja wam spadła. Ojej. <laughs> Ojej.
Jabin.
Jabin! <laughs> Biedna, zaraz będzie spanko. To może ktoś by ci poczytał? To ma wolne ręce, że tak powiem. Maciora ma wolne ręce, tylko najpierw ja umyję. No, może zdąży wbić umiejętność. O, zdążyła. Bój. Dobra, i teraz czytaj Simce do spanka. Maciora będzie miała też za niedługo urodziny. A jeszcze pięć dni, o, długo. Ej, no co? Przecież ty jesteś w pomieszczeniu, kupo. Halo? No co wy? To ona jest w pomieszczeniu, nie wiem, co jej się uroiło. Dobra, on napisze sobie teraz, co może Felek napisać. On ma dużo umiejętności na maksymalnym poziomie. Może o kulturze salwadoradyjskiej, nie? Ej, to by było fajne. Czekajcie, napiszmy książkę z gatunku <laughs> podręcznik treningu. Nie. E, podręcznik umiejętności i kultura salwadoradyjska nie ma? O, ale słabo. No to logiki? Niech będzie. Logika jest potrzebna, to wiecie, do tej archeologii tam wbrew pozorom. Oho, wszy... Poważnie. Zostaw ją, idź spać. Ty też miałeś iść spać. Wszyscy mieliście iść spać. Zostawcie ją, proszę. Idźcie stąd. No, ale wy jesteście patałachami głupimi. Resetuj obiekt. Wszystkich was resetuję. Do widzenia. Do spania, Emil. Emil, idź sobie stąd, wujek. Wypad. No, ile razy ci mam kazać, żebyś szedł spać? Ja pierdzielę. Ten w ogóle casual na komputerze, cała reszta walczy z Ashą. No Asza! Asza! Do... Dobra, wiecie co, niech ona się po prostu położy spać. Aszka, Aszka, ty pupo, idź spać.
Asza! Ale kurde, schrzaniłabym. Widzieliście to? Ja już po prostu chciałam wyjść bez zapisu. Resetuj obiekt. Błagam, idź spać. Asza, wypad. Okej? Dzięki. Co tu się właściwie odwaliło w tym momencie? Mam nadzieję, że to się nie zbadżyło nic z tym, że ją usunęłam, dodałam, usunęłam, dodałam. Pff, na razie nic nie zapisuję. Zobaczymy. Ty też idź spać, ale w ogóle okropne ma... O, i pęcherz mi pójdzie przez to. Widzieliście i... What? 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 Co? Ale, ale mam bugi, ale mam bugi ostatnio. Nie wiem, czemu te warzywa jej tu leżą. Ja myślałam na początku z daleka, że to są zabawki. A to są te wszystkie warzywa, które ona jadła niby. No, ej, głód ma dobry, to chyba je zjadła. Ale bugi. Dobra, ona trochę, trochę się zdrzemnęła. To niech idzie szybko na nocnik, bo jej chyba wystarczy energii. Tylko proszę, niech nikt tutaj nie przychodzi, ej. Ja nie wiem, co ja ostatnio mam takie bugi, naprawdę, ale takiego hardkoru jak przed chwilą, to, to dawno nie miałam. Dzisiejszy odcinek jest pasmem niepowodzeń, to wam muszę powiedzieć na pewno, bo najpierw były te w ogóle F P S drop, na podłogę upadł po prostu. <laughs> Licznik F P S-ów u mnie w grze. Musiałam restartować. Teraz w ogóle wszyscy się chcieli rzucić na tę biedną Aszę. I to jest właśnie to, o czym ja wam ostatnio mówiłam. U mnie po prostu w grze, jak jest toddler, nie wiem czemu, naprawdę nie mam pojęcia. Ale dzieją się takie cuda, że to jest po prostu dla mnie jakaś kpina. Poważnie. Dobra, yy, fajnie, przynajmniej trochę sobie <laughs> nocnik ogarnie. Ja się popłaczę chyba. Pójdzie spać, wstanie kurde o piętnastej chyba. Tak na dobrą sprawę mówię, mój komputer jest ogarnięty w miarę. Na simy powinien być bardzo w porządku. A to jak to czasem działa, to po prostu żal pupę ściska. Właśnie, bo my Emilem idziemy do roboty dzisiaj. Ale Emil dużo nam czasu zajmuje, nie? <laughs> Ale muszę mu trochę tej aspiracji zrobić, bo, bo jednak lubię tego sima i, i chcę. Umieść tabliczkę sławy na... O Boże, zdobądź złoto grając w filmie. <laughs> Jakie mam tabliczkę zdobyć, jak to trzeba mieć chyba, yy, być tą super gwiazdą, a to wcale nie jest takie proste, żeby zdobyć tyle sławy. No najwyżej jak go wyprowadzę, to po prostu po jakimś czasie mu sławę zwiększę i tyle. <laughs> No bo jak inaczej mam to zrobić? No bo jednak dalej się skłaniam, kurczę, wiecie, do Ignaca, żeby dziedziczył wszystko, bo Emil jest skupiony po prostu na, na karierze, a nie na yy, tym domu i, i tak dalej, na rodzinie tutaj. Ta w ogóle tort. A może najpierw siku. Czemu oni zawsze się rzucają na jedzenie? Ja jak wstaję, to pierwsze co robię, to lecę do toalety. Może to dlatego, że ja piję bardzo dużo wody i tak naprawdę teraz w czasie nagrania, kiedy nagrywam zazwyczaj jakieś półtorej godziny, to potrafię wypić spokojnie ponad litr wody. No ale nie wyobrażam sobie, żeby polecieć, żeby wstać rano i lecieć do lodówki od razu zamiast do toalety. Jakieś to dla mnie się abstrakcyjne trochę wydaje. <laughs> Nie wiem, może to po prostu, może to jej urok, może to Maybelline, ale <laughs> Ale tak właśnie jest, zepsuła nam się wieża stereo. Nie, ja się naprawdę boję, że to usuń z rodziny, dodaj do rodziny, to mi coś schrzaniło. Ale nie sądzę, bo w sumie na M C to aż tak się nie baguje. To nie jest dwójka, żeby była korupcja. A tak z rozbiegu kliknęłam w ogóle, nie patrząc na nic. Wsiąść do pociągu byle jakiego, kliknąć opcję byle jaką. <laughs> Chciałam tylko zresetować, nie? Dobrze, że usuń z rodziny, a nie usuń sima, nie? Bo to już byłby trochę problem. Ej, bo jest już strasznie późno, a ty, Emil, musisz się ogarnąć i nie masz jakoś super dużo czasu, więc może byś tak szybki prysznic wziął. Towarzystwo masz kijowe. Może z tobą Amelia pogada, jak tu usiedzi. Szybko, nie ma czasu, naprawdę. Hmm, czy ty w ogóle zdążysz coś zjeść, Emil? Dobra, ile będziesz jeszcze brał prysznic? Dzięki. O, właśnie, takie wdzianko dodałam też Emilowi. Fajne, nie? Pasuje mu. Trochę chyba przytyłeś. A to pewnie też dlatego, że zmieniłeś grupę wiekową i zawsze jak zmieniacie grupę wiekową, to wytyjecie, nie rozumiem tego, ale... No, zdecydowanie nie zdąży pogadać. Nawet talerza nie zdąży położyć i będzie musiał iść do roboty prawie. Może my zdążymy wrócić zanim... Ojeju, Asza, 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 zjedz coś zanim my pójdziemy, proszę. Szybko. Mhm, mhm. Kochana jesteś, do spania. Może my zdążymy wrócić zanim ona y, się obudzi do końca. Bo jeszcze ma całkiem sporo energii do zapełnienia, także fajnie. Zostaw ją w spokoju. Amelka. Please. Jesteśmy z Emilem i wyślij historię na Instagram <laughs> jako zadanie? No okej. Okay. Rozumiem, że promowanie serialu czy coś. Super, okej. Lecisz. E, ćwicz umiejętności aktorskie, zasuwaj. Zapytaj kogoś, jak minął dzień. Ojeju. Jakby nas to interesowało. Jego interesuje tutaj tylko sława, pieniądze i nie wiem co jeszcze. <laughs> Jest ambitny, tak? Ten sim raczej dąży do sukcesu jak najszybciej. Dobra, ogarniemy sobie fryzurę, makijaż.
Kafwib. Manoi.
Może w ciuchach dopiero zapytamy, jak komuś minął dzień.
Axum Hemba Here Gesengs Pasa.
Tego ziomka chyba znamy, to możemy go zapytać, jak minął dzień.
Umso Yarba. Oh, Nib. Nib Wanush.
Yy, zapytaj, czy jest syreną. Nie, jak minął dzień, please.
Yapanoi.
Nieretoryczne pytania prehistoryczne trzydzieści trzy simoleony. <laughs> My cały czas zarabiamy na tych głupich tantiemach, nie rozumiem tego do końca, ale okej. Uuu, poznaj uwagi reżysera mamy tym razem. Wowzi. Zawsze robią z niego blondyna, ale żeście się uparli. Dobra, załóż kostium. Łoniaki doklejone, tym razem nie, ale żeście mu zrobili zakola. Jej. <laughs> O matko, Emil, musisz chyba trochę schudnąć. U- uznajmy, że do tej roli musiał troszkę przytyć. <laughs> Ej, lol, ale wygląda w ogóle jak nie Emil, nie? A tak totalnie jak nie Emil. Dobra, nie zapytał w końcu nikogo o to, jak minął dzień. Także może, może ją zapyta. Nie wiem, usunęła mu się interakcja chyba od tego gościa, a mu przecież dałam. Tym razem z kobietką flirtujemy. Pokaż mordę.
Saya Suzuki. Ryzykowne wycieranie. Będziesz rzucał mopem. <laughs> Dokładnie. Flirtowanko.
Yamisa.
Jamisa, a, a Jakubek? <laughs> A tak bez sensu to ustawili, jakby na odwrót zrobili, to by się tak do kamery fajnie całowali. Nie wiem, czemu twórcy to tak ustawili, no ale... Welp. Dobra, skończyliśmy. Możemy ukraść jedzenie. Pizza pepperoni. Yy, kanadyjska. Ciekawe, ile mu sława wzrosła. <laughs> Aktor drugiego planu, awans i zadowolony, bo przecież dostał awans. Świetnie. Yy, I co? Sława? Kek. <laughs> Prawie nic nie wskoczyło, ale to jest głupie. No dobrze, słuchajcie, musimy mu wrzucić jedzenie do lodówki, bo znowu zapomnę. Nie wiem, po co ci więcej logiki, jak już masz ją rozwiniętą na maksa. Może po prostu pisz o tej logice, co? <laughs> Ja rozumiem, że robisz research teraz, Felciu. <laughs> Wracaj do komputera. Maciora, a ty znowu piżama mode? A ja ci dodałam drugą piżamę, może byś tą drugą założyła. Dodałam jej tę drugą, czy nie dodałam? Dodałam. Ha! Nowa piżama. Teraz już nie będzie, że cały czas w tych samych ubraniach <laughs> jest biedna. Oho, geniusz słowa. Proszę bardzo, maksymalne umiejętności literackie. To teraz masz pisać same bestsellery, Felix. Panie aktor, czyść pan kibel i ćwicz pan umiejętności aktorskie. Co ty oglądasz Ignaca, jak gra, jak się uczy? On pewnie biedny jest teraz. A nie, nie ma, że jest zawstydzony. No patrzcie. O, jej się nie podoba. Ale on ma wyrąba. A dobra, już. Muzyczna niepewność siebie. To przestań go oglądać, bo go tylko denerwujesz. Stop it, get some help. Poćwicz, nie wiem, poćwicz sobie. Jak nie masz co robić, to popracuj nad sobą.
Kriffim Timba.
Uuu, ktoś tu napisał książkę. Oho, nowe dziwactwo, próżność. Emil zbyt często kontemplował swoje odbicie w lustrze i nabawił się kompulsywnej potrzeby nieustannego sprawdzania, czy w każdej sytuacji prezentuje się jednakowo nienagannie. Podziwianie własnej wspaniałości sprawi, że poczuje się jeszcze bardziej pewny siebie, ale jeśli będzie przez dłuższy czas pozbawiony dostępu do zwierciadła, stanie się spięty. No ale halo, przecież on ćwiczył w ogóle umiejętności aktorskie. Jak on inaczej miałby ćwiczyć umiejętności aktorskie, jak nie przed lustrem? Z książki nie chcę, bo z książki to... Pouczą się pół godziny simowych i już przestają. O Jezus, dobra, trudno. Może być tak, że on straci tę gwiazdkę i chyba to dziwactwo wtedy też straci, czy nie wiem w sumie, jak to jest do końca. Będziemy jak u miski podziwiać swoją wspaniałość. <laughs> Okej, co by u niej trzeba było? Ja bym chciała jeszcze u niej mocniej wyobraźnię chyba ruszyć. Rysuj z lamą. Młoda, rysuj z lamą. Przy okazji z tobą y, babciucha pogada i będziemy mieć dwie pieczenie na jednym ogniu, raczej dwie umiejętności na jednym ogniu. Ej, zniknęła ta książka, ta, którą on wysłał. Czy ktoś ją schował? Ej, gdzie jest książka Felka? One znikają w ogóle całkiem? Jak się je wyśle? No ona miała taką okładkę brązową z takimi krechami, podobną trochę do zielarstwa, ale tego na pierwszym levelu. Jeszcze stworzyłam kopię. Zaraz zobaczymy na tej książce. I co się stanie z tą książką? Zniknie?
No nie zniknęła. Czyli ktoś ją schował albo przeniósł gdzieś, ale totalnie nie wiem, gdzie ona może być. Może jest u kogoś w wyposażeniu. Trudno, no. Przeżyjemy chyba bez jednej książki. Chociaż szkoda, nie? Bo jednak on tracił czas na napisanie tego. Znowu pogubiła w ogóle. Zabijcie mnie, co jest nie tak? Mhm. Dziadki się zajmują, a ta idzie grać na komputerze. No i patrzcie, jak pięknie. Wyobraźnia, komunikacja, lecą jak szalone. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. No dobra, no kolejny dzień z głowy. Aha, my nie wzięliśmy Emilem Giga. Albo w ogóle może zmienimy agencję, może się da. Na te lepsze. O, jest, na te lepsze. To co, Goldie? Goldie Ruthfield. <laughs> Goldie jest fajna. Zgodni z etykietą, może to na tropie, na tropie prawa. Piąty poziom sprawności fizycznej. Można by było to wykorzystać, żeby schudł. No to jest chyba w miarę. Idź się teraz przebiec. <laughs> Schudniesz przynajmniej, mówię. Aha. Ta. No słuchajcie, jestem już troszeczkę zmęczona dziedzicami dzisiaj, zwłaszcza przez ilość bugów w rozgrywce. <laughs> Nie spodziewałam się jej tak dużej. E, jeżdżą mi tu cały czas samochody, ja już po prostu nie wiem, co ze sobą zrobić. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że prawie, prawie, prawie doprowadzimy aspiracje Emila do końca, no bo nie mamy jak tej gwiazdki mu zdobyć do chodnika, że tak powiem, <laughs> żeby wsadzić. No patrzcie, już się podziwia skubaniec. Za niedługo Maciora ma urodziny, także przykro. Feliksem popiszemy trochę książek, Aszę doprowadzimy do jakiegoś takiego fajnego stanu, jeżeli chodzi z jej umiejętnościami. E, Odwiedzimy w końcu parcelę niszczycielską. Chciałabym w ogóle zrobić tam im spotkanie klubu. Emilem chyba nie będziemy już robić za bardzo spotkań, bo mi się wydaje, że on by to już olał na tym etapie kariery. W sensie najpewniej po prostu przekazałby prawa do klubu komuś innemu, i, a sam po prostu dalej dążył do swojej kariery, do po prostu bycia jak najlepszym aktorem. Także, także w sumie chyba, chyba tyle, no. Aha, no i oczywiście jak już tam porobię coś z niszczycielską znowu, to, to wam udostępnię zaktualizowaną wersję. No to co? Dzięki wielkie za obejrzenie filmu, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Linki do Discorda i Facebooka są w opisie. No a my słyszymy się kolejnym razem. Pa, pa!